Dzień dobry, nazywam się Piotr Siejka, jestem aktorem w Teatrze Sirena. E, przygotowujemy nowe przedstawienie pod tytułem Na prochach. Ja gram rolę Adama Markera. Zawsze jest e, lepiej grać kogoś złego niż dobrego, bo wtedy jest co grać. E, poza tym zawsze aktor wtedy szuka e, jakby sposobu na to, żeby bronić tej, tej postaci. Tutaj nie jest łatwo bronić. Bo on jest, znaczy to nie jest z gruntu zły człowiek. Wymyślił coś konsekwentnie do tego dążył różnymi sposobami uczciwymi i nieuczciwymi i z tym się będę musiał zmagać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam dużo roboty, bo trzeba się nauczyć. na pamięć, co nie jest proste, jest to monolog na całą stronę. Trzeba znaleźć sposób na to, żeby, żeby go wypowiedzieć. Nie może być to bardzo emocjonalne od początku, bo to się po paru wersach znudzi widzowi. Trzeba dokładnie wymyśleć kompozycję tego monologu, rytmy, i to jest dla mnie jedyna szansa właściwie w tym przedstawieniu, gdzie mogę próbować jakoś trochę tego Adama bronić.